Urząd będzie otwarty dla wszystkich kobiet, dla wszystkich pań. Zapraszam bardzo serdecznie. Bardzo dużo zaplanowaliśmy atrakcji, wydarzeń, zwłaszcza w obszarze zdrowia, promocji zdrowego stylu życia, ale również urody i muzyki. Połączymy te wszystkie obszary. Zapraszamy na kawę, dobre ciastko. Zagra nam nowosolski zespół Gedia Blues Band z Agnieszką Tyszkiewicz. Utwory dedykowane specjalnie dla pań. Wiele z nich to autorstwa Agnieszki Tyszkiewicz. Będzie szpital kliniczny, który zaprosi panie na taki dzień otwarty, żeby pokazać nowe Centrum Zdrowia Matki i Dziecka. Będzie można porozmawiać bezpośrednio z ginekologami, z położnikami. Będzie profesor Rzepka, będzie również profesor Dawid Murawa. Zaprosiliśmy również organizacje pozarządowe, takie, w których można, mogą kobiety się spełniać, mogą współpracować, tak żeby się nie skupiać tylko na pracy zawodowej, domu, rodzinie, ale również włączyć się społecznie, bo mamy do zaoferowania bardzo dużo atrakcji.
Będę jak zwykle promowała ruch. Bez ruchu nie ma życia, nic go nie zastąpi, żadna tabletka. Tutaj będę starała się na samym początku wprowadzić świetny nastrój. Będą to bardzo zaskakujące utwory, czyli troszkę nawet jazzujące, a potem już fitnessowe. No z tego powodu też, że nie chciałabym sprawiać, wprawiać w zakłopotanie pań, czyli jesteśmy elegancko ubrane i będziemy mogły poruszać rękoma i biodrami.
Postaramy się wspólnie z kolegami udzielić informacji na każde pytania właściwie pacjentek, czyli takie dotyczące ginekologii, położnictwa, no bo po to tutaj jesteśmy, żeby na te tematy porozmawiać. Czyli będziemy chcieli porozmawiać głównie o takich najbardziej popularnych problemach, takich jak endometrioza, jak badania profilaktyczne, o których mówiłam, jak może niepłodność, która też jest coraz bardziej e, powszechna i coraz bardziej diagnozowana. Ale tak naprawdę, no i oczywiście na temat też, na te, na, te, na tematy położnicze, czyli zapraszamy przyszłe mamy, ale tak naprawdę każde wątpliwości, które pacjentki gdzieś tam może mają i z którymi na razie jeszcze nie zaplanowały sobie wizyty u ginekologa, postaramy się rozwiać.